Przeliczyłem się dzisiaj trochę.
Kurde, co to jest spóźniony jest. Aha, to już mam ustawione, no czego nie stałeś? Przecież wiesz, że schodziłem, jakbyś stał, to już bym... Czekaj.
Ja nie mam czasu czekać, Kasia. Piotrek, jesteśmy umówieni.
Możemy?
Mam ci podawać?
Dobrze, tradycyjnie prosimy o komentarz pomeczowy obu trenerów. Może na początek trenera gości poprosimy, panie trenerze, jak pan ocenia to spotkanie? Parę zdań tak na gorąco.
Dzień dobry wszystkim. Gratuluję trenerowi gospodarzy oraz zawodnikom i całemu sztabowi za dzisiejsze zwycięstwo. No cóż, no graliśmy dzisiaj z wiceliderem. Spodziewaliśmy się, że będzie to trudny mecz przed nami, ale przygotowując się w tym tygodniu właśnie do dzisiejszego meczu, powiedzieliśmy sobie, że no nie jedziemy się bronić, że chcemy grać w piłkę. No i myślę, że to było widoczne. Jeżeli chodzi o sam mecz, to na pewno dla oka kibica był to bardzo ciekawy mecz, bo dużo z tych sytuacji. Początek meczu no mocno gospodarze ruszyli na nas. Mieliśmy też, nie ma co ukrywać, dużo szczęścia. Z minuty na minutę jednak spróbowaliśmy i kontrolowaliśmy chwilę mecz. Były momenty, gdzie utrzymywaliśmy się dłużej przy piłce. I do pierwszej połowy, do pierwszego gwizdka schodziliśmy z wynikiem remisowym. Zdawaliśmy sobie sprawę, że w drugiej połowie gospodarze jeszcze mocniej ruszą, że będą wcinać zawodnicy z pozycji 10, że będą wcinać skrajni obrońcy, że nie ma co lekceważyć ich napastnika, który też będzie wcinał i szukał tych sytuacji w świetle bramki. No i tak się stało. Mimo wszystko jestem zadowolony. No nie do końca, bo dużo nie brakło, aby wywieźć z tego naprawdę ciężkiego terenu przynajmniej ten jeden punkt. Ale powiedziałem chłopakom po meczu, że nie ma co spuszczać głowy, że tydzień kolejny przed nami i teraz gramy u siebie i patrząc na grę, nie ma się czego wstydzić. Graliśmy też z mocną, bardzo mocną drużyną i trzeba trenować i czekać na następny mecz i walczyć o punkty. Dziękuję.
Możemy.
Na początku chciałem podziękować za gratulacje. Na pewno trudny mecz dla nas, bo jesteśmy w takim ciągu meczowym. Gramy praktycznie od jakiegoś czasu już co 3 dni. Myślę, że przez najbliższe 2 tygodnie to się nadal nie zmieni, bo mamy tych meczów bardzo dużo. Na szczęście póki co no, pojedynczy zawodnicy wypadają za kartki, kontuzji jakichś tam długotrwałych oprócz Marcina Kumorka nie mamy. I udaje nam się jeszcze sklecić no, tą kadrę, że jest ona jakościowa i no, liczna. Dzisiejszy mecz na pewno bardzo trudny dla nas. Bardzo jakościowa drużyna przyjechała z Lubaczowa, duże umiejętności indywidualne, sporo momentów mieli przede wszystkim w pierwszej połowie, gdzie potrafili się utrzymać przy piłce, gdzie potrafili przegrać nasz pressing, ale nasz pressing też był w pierwszej połowie bardzo słaby. Nie doskakiwaliśmy agresywnie. Chyba było widać trochę w nogach ten mecz środowy na trudnym terenie w Kielcach, który się odbił. Pomimo tego, że kilka zmian w składzie zrobiliśmy. Myślę, że i do pierwszej połowy mimo wszystko no tych sytuacji mieliśmy kilka takich, gdzie no, w żadnym z poprzednich meczów nie mieliśmy, bo kilka razy, no nie wiem, chyba 2 albo 3 wychodziliśmy z połowy praktycznie sam na sam. Giorgi Iwaniadze to miał sytuację, gdzie mógł dograć do Kacpra Prusińskiego. Kacper miał wcześniej, jeszcze Giorgi miał chyba ze 2 strzały. No, myślę, że tych sytuacji było całkiem sporo. Sokół też, Pogoń Sokół też miała, myślę, że ze dwie takie fajne sytuacje, gdzie mogli zdobyć bramkę. Na pewno fajny mecz dla kibiców, atrakcyjny, bo dwie drużyny, które chciały grać w piłkę, też muszę pochwalić drużynę przeciwników, że nie murowali bramki, że tutaj przyjechali grać w piłkę, że mieli swój plan na ten mecz, że grali odważnie. No bo zazwyczaj jak tutaj gramy mecze, no to drużyny no, okopują się na swojej połowie i musimy grać w ataku pozycyjnym praktycznie cały mecz. To był taki mecz fajny dla kibiców, który no zdecydowanie wcześniej powinniśmy zamknąć, bo w drugiej połowie po 3 bardzo dobrych zmianach i później po kolejnych dobrych zmianach w trakcie gry, no mieliśmy no już myślę, że bardzo dużą przewagę tych sytuacji praktycznie do bramki, po bramce szczególnie jeszcze się mnożyło. No niestety nie zamknęliśmy tego meczu, zdobyliśmy jedną bramkę. Na szczęście potrafiliśmy to wybronić, bo tak naprawdę no, z każdym przeciwnikiem w każdej lidze no możemy bramkę stracić po stałym fragmencie, czy po serii stałych fragmentów w tym doliczonym czasie gry, gdzie drużyna przyjezdnych miała rzut rożny, miała zaraz po tym rzut wolny i cieszy mnie bardzo, że to wybroniliśmy. Dowieźliśmy to 1-0 i dopisujemy 3 punkty, bo ta liga jest bardzo trudna. No, Chełmianka jedzie na Świdniczankę, przegrywa, gdzie myślę, że mało kto by taki wynik wytypował i tu będzie bardzo dużo niespodzianek, dlatego my do każdego przeciwnika podchodzimy z szacunkiem, z respektem, z pokorą przede wszystkim.
Zmieniamy w składzie, bo musimy zmieniać w składzie, bo zawodnicy nie wytrzymaliby intensywności grania co 3 dni. My mamy szeroką jakościową kadrę, musimy to robić. I na pewno na Wiślanach też będzie inny skład, później na Wiśle też będzie inny skład, bo tak po prostu musi być, żeby ci zawodnicy też trochę odetchnęli, trochę złapali regeneracji i żeby ci, którzy grają w danym momencie, byli no jak najlepiej przygotowani do tej gry. Także chciałem pogratulować chłopakom, chciałem podziękować im za walkę, za zaangażowanie, bo mimo, że no nie strzeliliśmy tych sytuacji, że Pogoń potrafiła nas czasami zepchnąć do obrony niskiej, no to oni w każdym meczu zostawiają tyle, ile mają, zostawiają serducho. I myślę, że to jest w tym wszystkim najważniejsze, bo my w piłkę damy radę grać, my na pewno mankamenty będziemy w każdym treningu poprawiać, no ale serducho to ważne, że w tej drużynie jest zawsze, jest charakter i pomimo nawet zejścia trzech zawodników ważnych dla nas w przerwie, weszli kolejni i po prostu napędzili tą drużynę do jeszcze lepszej gry. Dziękuję bardzo.
Avia prowadziła 3-0, przegrała 4-3 w Połańcu.
Tak? No to tego nie widziałem.
Od 25 grali 10.
No
I prowadzili 3-0. Małecki zszedł przy 3-1.
no w Połańcu już o tej porze w piłkę się nie gra.
Dobra, dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki jeszcze raz, powodzenia.
Dzięki, zdrówko.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
To nie wiem co, a mi 2-0 pokazywało.
Ja się przeliczyłem, myślałem, że Sandecja przyjedzie. No to było blisko. No. Poszła Aga po Chrystusa? Niech tu już siedzi, nie będzie problemu.
Teraz będzie się działo, co chwilę mecze.
Nie, ale ja mówię poważnie, bo to jest problem dla mnie.
A to jakbyś łapał nas od razu na wejściu, to wiesz, jest inaczej, przecież to tylko stanąć.
Po prostu ci mówię, bo ja mam umówione, że o tej godzinie mam odebrać i tak o 5 miało być, a jest 5:16. Sorry, no ja.